Cześć, siemanko, witam w mojej kuchni w tym najzdrowszym dniu w roku.
O, pan poeta.
W serii Polskie Prawo vs Bajki doszukuję się przestępstw i występków występujących w kultowych bajkach, no ale też w animacjach, kreskówkach i tym podobne. No i nie byłbym sobą, gdybym nie poruszył Ratatuja w tłusty czwartek. No ale tak, o suchym pysku? Nie no, skąd widzowie? Bułeczki ze słodkim nadzieniem czekają. Trzeba jednak wyjaśnić zasady, które będą panować podczas trwania tego filmu. Po pierwsze, zwierzęta będą odpowiadać karnie, jak ludzie. Po drugie, za każde poważne przestępstwo jem pączka. Poważnym przestępstwem nie jest wykroczenie. Poważne przestępstwo zostałoby zgłoszone. No, to jak mamy to jasne, no to lecimy z fabułką szczurów w Paryżu.
Kto gotuje, te ratatuje! Ratuje! Ratatuje! Nie dam. Tuje! Szczur. Ja się żadne tuje! Ratatuje!
Film zaczyna się mocno, bo już praktycznie od samego początku mamy do czynienia z kradzieżą.
To zwykła kradzież, ojciec.
Ale szanujmy się, ciężko uznać to wprost za zbrodnię.
Co kradniemy? <laughs> Umówmy się, no śmieci.
To nie kradzież. Bierzemy to, czego nikt nie chce.
O, stary ma rację. Mhm. Pierwszy unik udany, to już tylko z górki.
Byłem tu już z milion razy. Babcia włącza kanał kulinarny i bum!
No okej, wdarli się do mieszkania właścicielki bez jej wiedzy. Artykuł 193 KK. Zakłócanie miru domowego. Paragraf pierwszy. Kto wdziera się do cudzego domu, mieszkania lub lokalu, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Babka bardzo szybko się zorientowała, że w jej domu grasują szczury, więc zdobyła dubeltówki. Skoro ma broń, to ma chyba pozwolenie. Co prawda babka nieźle odwala, ale tylko sobie niszczy chatę. Remi tylko delikatnie jej w tym pomaga. I niestety nie jest to rozbój, bo nie doszło do pobicia. I nie jest to kradzież z włamaniem, bo żaden zamek nie został wyłamany, nie użyto wytrychu, weszli bez najmniejszego problemu, także sorry, nic nie było. Jeśli czujecie, że jest tu niezłe zamieszanie, to nic dziwnego. Podczas ucieczki szczurów nastąpił chaos i rozpoczyna się wątek, który będzie nam towarzyszył do samego końca animacji.
Skoro jesteś taki głodny, może zrób mały rekonesans?
Szczurzy chłop z głodu ma już halucynacje. Udaje mu się jednak uciec z kanałów i trafia na jakąś imprezę. No i na gusto. W wyobraźni.
Chcesz być takim, co kradnie?
Uff, całe szczęście. Już go lubię. Pilnuje mojego poziomu cukru we krwi. Disney równocześnie pilnuje, aby widz miał absolutną pewność, że akcja filmu dzieje się w samym sercu Francji. Paryżu. I mam przyjemność zobaczyć najlepszą restaurację od kuchni. Dosłownie.
Znowu chaos. A na domiar złego pojawia się ten rudy koleś. Okazuje się on ważnym bohaterem w całej tej opowieści.
On to chyba o tym nie wie. Patrz.
Ale co on robi?
Ciekawe, jak ma być istotny, jak nawet nie potrafi gotować. A szczur decyduje mu się pomóc. Niby wtargnął do restauracji, no ale nikt go nie zauważył, nie liczy się. Za to rudego przyuważył Skinner, szef kuchni.
Prawem śmiesz mi tu ordynarnie gotować! Przecież ja cię zarżnę, zarżnę!
No to już mobbing i naruszenie nietykalności pracownika.
Przecież to nie.
Biorąc pod uwagę fakt, że Alfredo Linguini tak czy siak nie zgłosiłby Skinnera, to wydarzyło się coś jeszcze.
Złap go ktoś!
Mam go i teraz co?
Zabij!
Już?
Skąd?
Jakbym go nie bronił, to zlecenia nie wybronię. Artykuł 18 kodeksu karnego. Podżeganie. Odpowiada za sprawstwo nie tylko ten, kto wykonuje czyn zabroniony, lecz także ten, kto w zamiarze, aby inna osoba dokonała czynu zabronionego, nakłania ją do jego popełnienia. Tutaj za taki czyn można dostać karę pozbawienia wolności do nawet 15 lat. Na całe szczęście Linguini nie zabija Remiego. Rozmawia z nim, zabiera do domu i się chłopaki zaprzyjaźniają.
Ale piąte nie kradnij. Nakupuję ci przypraw, dobra?
A tu znowu o kradzieży. Coś czuję, że trzeci pączek wpadnie właśnie za to przestępstwo. Wolałbym nie. Szczur zaczął gotować z Alfredem, a raczej szczur zaczął gotować Alfredem. Nic nie było. Nic nie było. Skinnerowi ogólnie średnio odpowiadało gotowanie tej dwójki. Znaczy, nie wiedział o Remim, ale nie chciał oddać swojej posadki jakiemuś młodemu, rudemu szczylowi. I od tego ważnego momentu muszę mieć na oku Skinnera, bo może popełnić przestępstwo. Ale chyba nie tylko na niego, bo okazuje się, że cała restauracja to banda kryminalistów. Już nie mówiąc o Colette, która wygląda na taką, która mogłaby zrealizować swoje groźby.
Sprzątaj miejsce pracy, bo cię urżnę łeb!
Tylko czy zakochany w niej po uszy młody chłopak poszedłby na policję i złożył odpowiedni papier? Też mi się tak wydaje. No i coś tam sobie pichcą, jak nie zupę, to łasicę, grasicę. A Remi kradnie z kuchni żarełko dla Emila, jego brata. Może to nie jest na tak dużą skalę?
Przyniosłem ci coś do... A!
No to kurczę, to nie zaraz taka wielka kradzież. Dajmy spokój.
Cześć, Remi. Co u ciebie?
No dobra, chyba nie wygram z tym. Szczególnie, że tego typu akcje działy się regularnie. Artykuł 278 kodeksu karnego. Kradzież. Paragraf 1. Kto zabiera w celu przywłaszczenia cudzą rzecz ruchomą, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Dobra, ja już wiem, na co wy wszyscy czekacie. Znaczy, na zjedzenie pączków zapewne też, ale na krytyka kulinarnego ego chyba bardziej. Chłop zapowiedział się, że wpadnie do restauracji Gusto i chętnie ją zamknie nieprzychylną recenzją. Zanim do tego dojdzie, to prędzej zamknął Colette za bijatyki.
Przecież to tylko plaskacz. No dobra, no dostał mocnego dzwona, aż usiadł. Artykuł 217 Kodeksu Karnego. Naruszenie nietykalności cielesnej. Paragraf 1. Kto uderza człowieka lub w inny sposób narusza jego nietykalność cielesną, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. To były już 4 i szczerze mam dość. Może zanim przejdę dalej, to podbiję z easter eggami? Totalnie przypadkowo zwróciłem na nie uwagę. Nie ma ich dużo. Chwilę to zajmie. W tej scenie na pierwszy rzut oka nie widzimy nic dziwnego. Jednakże po odtworzeniu tej sceny ponownie i ponownie zauważyłem, że gościu maluje gołą babę. Remi biegnąc dalej zauważa dziwną akcję. Nawet doszło do wystrzału broni. To tylko zwykły syndrom sztokholmski. Gdy do Ego przychodzi podnóżek, to widzimy, że jego sala, w której pisze sobie teksty, jest w kształcie trumny. Dodatkowo wzór na maszynie, na której pisze, przypomina czaszkę. A tymczasem pora wrócić do fabuły Ratatouille'a. W końcu pączki same się nie zjedzą, co nie?
Może podeślę panu terapeutę.
Nie trzeba, jest okej. Dopóki nie mam halucynacji. Co tam się wydarzyło, jak mnie nie było? Remi ma problem w związku, bo dla niego liczy się kariera, a dla Linguiniego miłość i rodzina. No i trochę się o to poprztykali. Trochę bardzo. Szczur w ramach zemsty chciał wynieść towar dla braci i sióstr, ale wydarzył się ząg. Odnalazł list Renaty, matki Alfreda.
Nie, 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 nie!
Tak, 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 tak. Teraz akcja nabierze rozpędu. Oby była prawa i bez przestępstw.
Stój, szczurze! Ty!
No to dzięki, Skinner. O, ho, ho, na szczęście udało się temu zapobiec. Ale zaśmiecaniu chyba nie dało się zapobiec. Wykroczenie. Wykroczenie. Sting, coś ty narobił. Miałeś śpiewać, a nie bić ludzi kciukiem. Artykuł 158. Udział w bójce lub pobiciu. Paragraf 1. Kto bierze udział w bójce lub pobiciu, w którym naraża się człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Piąty pączek opędzlowany. Wybaczcie widzowie za ufajdaną mordę. Taka konwencja tłustego czwartku. A propos ufajdanej mordy dotarła główna gwiazda. Ego. I co się stało? Nie zgadniecie. Kochankowie znowu się pokłócili. Tym razem Remiemu chyba uda się zemścić.
Wpadnijcie po zamknięciu. Albo lepiej, niech ojciec przyprowadzi wszystkich.
Cholipka. Wzorowy przykład włamania. Artykuł 279 KK. Kradzież z włamaniem. Paragraf 1. Kto kradnie z włamaniem, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat 10. Akcja co prawda zakończyła się fiaskiem i wszystkie szczury zostały pogonione z restauracji. Cała załoga liczyła na pomoc od szefa kuchni, no ale okazało się, że typ totalnie się nie nadaje, gdy na głowie brakuje gryzonia. Ojej, ojej, przecież Remi zaraz wróci do Rudego i pomoże zrobić mu super danie. Ta? Skinner jeszcze nie powiedział ostatniego słowa.
Może i umiesz gotować, ale szczur to jednak tylko szczur.
I stop. Hola, hola. Nie będzie siódmego pączka, widzowie. Szczury zniszczyły auto, fakt, ale w ramach akcji ratunkowej. Pomoc jest szlachetna. Docencie starania. Ego dostaje ratatuja, czyli zlepek rozgotowanych warzyw i jest w niebo wzięty. Chcę podziękować kucharzowi, ale musi poczekać, aż restauracja się zamknie, no bo to wszystko przygotowywały szczury. Co do... Artykuł 189 KK. Pozbawienie człowieka wolności. Paragraf 1. Kto pozbawia człowieka wolności, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Lokal został zamknięty i zamknięty zostaje ten odcinek. Należy wyróżnić Colette, która po wielu próbach hamowania swoich emocji w końcu przyfasoliła Linguiniemu i prawdopodobnie dostanie do roku odsiadki. Na miejscu trzecim tego przepysznego zestawienia znalazł się Sting. Były kryminalista wróci do paki na 5 lat za pobicie karła. A ten karzeł, Skinner, w sumie oszukiwał, podżegał do zabicia i knuł intrygi, ale wszystko zakończyło się fiaskiem. Stał się wręcz ofiarą całego zamieszania i jednocześnie świadkiem koronnym. Normalnie dostałby z 20 lat, ale jest jak jest. Ma dobre argumenty obronne. Pierwsze miejsce? Byłby Remi. Byłby, gdyby nie funflowanie się z szefem kuchni. Tej samej kuchni, z której kradł, włamywał się, kradł, włamywał się. A weźcie, spadajcie, nie da się z wami rozpatrzyć normalnie wyroków, bo każdy coś. Zjem pączka i się żegnam. Możecie dać znać, widzowie, ile dzisiaj zjedliście pączków. Ja na tę chwilę mam 7, a dzień jeszcze się nie skończył. Dzięki za oglądanie i widzimy się o tej samej porze za tydzień.